Pośród kwiatów pięknego ogródka rozkwitała maleńka stokrotka, gdzie tak dumnie podnosiły główki wonne róże, lilie, makówki. Czy przystoić chce nasze podnóża, do stokrotki rzekła z dumą róża. Kto cię zasiał tutaj, kwiatku lichy? Mówi lilia, podnosząc kielichy. Tylko jeszcze nie zdążyła słówka wypowiedzieć z pogardą makówka. Wtem gwałtowna zerwała się burza, wonne płatki pogubiła róża i zniszczyły kropelki deszczowe cudne białe kwiaty liliowe, a ozdobą całego ogródka pozostała maleńka stokrotka, bo niedługo piękność zgubi, kto za wiele się chlubi.
Maria Cedro-Biskupowa jest dziś znaną nie tylko na Kielecczyźnie poetką ludową. Mieszka w Wilkowie, świętokrzyskiej wiosce. Jest laureatką wielu konkursów. Za swoją twórczość otrzymała także swojego czasu nagrodę imienia Pocka oraz nagrodę miesięcznika społeczno-kulturalnego Przemiany. Tyle w skrócie można by powiedzieć o niej, a poza wszystkim jest człowiekiem niezwykle skromnym i otwartym na innych ludzi. Zapraszamy więc na spotkanie z panią Marią.
To nie jest nic takiego, wiesz, napisać. Bo jakoś tak od samego początku, to znaczy od 7-6 lat już lubiałam coś, nie coś napisać. Choć to nie wychodziło bardzo, ale lubiałam, no i tak stopniowo, po trochu, po trochu jakoś się zaczęło. Tu pani docent Wanda Pomianowska badała gwarę świętokrzyską we wsi. No i gdzieś tam ktoś powiedział jej. I od tej pory już pani zaczęła spisywać trochę. Tego to nie uczy nikt. To gdzieś samo się rodzi z potrzeby serca, czy ja wiem, no. Tego nauczyć trudno, no bo jakżeż, z książki to by się można nauczyć. Ale ja przy pani nawet tak zawsze myślałam, żeby nie czytać wierszyków, choć bardzo lubiłam, żeby czasem nie wpleść jakiejś zwrotki, kiedy już rozumiałam trochę to, co znaczy napisać. A już takie wypożyczane to nie to, co swoje. Choćby to było najskromniejsze, ale bodaj swoje. Tutaj w Wilkowie było 3 klasy szkoły podstawowej, bo w czterech nie było. A kiedy już skończyłam te 3 klasy, to poszłam jeszcze do sióstr Świętej Katarzynie i tam była szkoła gospodarcza. Uczyłyśmy się różnych robótek. No i tam się też nauczyłam trochę po literacku mówić, wie pani, bośmy przedtem mówili tylko gwarą, bo czasem kogoś trzeba było witać, jakichś dostojników nieraz, bo różnie to bywało. To już musieliśmy mówić wszyscy po literacku. I stąd troszeczkę tak tam się ogładziłam, jak to mówią. Starsi jeszcze mówią gwarą. Ja też wiesz, gwarą umiem. Mogę nad pani powiedzieć. Na przykład taki. 25 lat szybko minęło, ale się wiele w ten czas zmieniło.
Piękno Warszawa z gruzów wzniesiono i cała Polska jest odnowiono. Wybudowane szkoły, fabryki, tym co zginęli piękne pomniki. Już wszystkie miasta odbudowane i na wsiach wszędzie zobaczy zmianę. Wymurowane domy prześliczne i światła mamy elektryczne. Nawozu mamy ile potrzeba, o nie zabraknie sporo chleba, bo jak pozwozim z pola te snopy, to i maszyną zrobim omłoty. Już się cepami ludzie nie mecą, bo ich w tej pracy znów prąd wyrecą. Już mamy na wsiach ośrodki zdrowia, w razie choroby są pogotowia, pranie kijonką już zaginęło, o nie tak ci to jak dawniej było. A komu się chce pracować szczerze, to się modnie, ładnie ubierze, ten nie bieduje i zje nie zgorzy i na PKO trochę odłoży.
Już się kijanką nie pierze, a ja kiedyś latem idąc właśnie w Górach Świętokrzyskich widziałam kobietę piorącą kijanką.
Teraz jeszcze się pierze, bo jeszcze mamy kijanki, ale wie pani, to już takie na przykład chodniki, to już w rękach się nie da rady, w pralce też, bo to za grube, no to wtedy się idzie do rzeki. To jest bardzo piękne pranie, wie pani, bo nie potrzeba wody nosić, nie potrzeba wylewać, wszystko odleci z wodą, następna woda nadleci już czyściutka, zgrabnie. To, ale że to było latem dobrze, ale zimą to jak zamarznięte lody, jak się tylko odrąbało, jedną taką duczkę się mówiło, tam tej wody trochę, to się przemarzło pół dnia, jak się siedziało. Dzisiaj to co innego. Kochanie, jak już na przykład u nas, jak już tutaj było wszędzie pozamarzane, to się jechało do Krajna. Tam są takie stoki, co wypływała woda jakaś cieplejsza, że nie zamarzały. To się, pani, pojechało kilka noc, pojechało gdzieś i nieraz. I dopiero się słyszała w domu. A latem, panie, to za jeden dzień już wszystko <laughs> piękne i suche. Tak. Płótnaśmy też tak bieliły, jak się, wie pani, zrobiło płótno, takie było ciemne przecie. Tośmy kilka razy na dzień maczały w wodzie i wyrzucałyśmy na łąkę. Samo słońce bieliło. Jak się spojrzało koło naszej stróżki, tam za stodołą mam tę stróżkę, idzie tak prosto, to wie pani, no się spoglądało, która gospodyni ma najbielejsze, to mówimy, o, ta to gospodyni jest bielusieńkie płótno jej. To jedna przed drugą, <laughs> bo się wstydziła jedna drugiej. To za gospodyniach takie ciemne płótna, tamta już ma białe, to daleka było widać na łące.
Tak opowiadali dawniejsi jeszcze ludzie, jeszcze moi dziadkowie, pradziadkowie, że to były ogromne podobno lasy i ogromne stada wilków. No ale czy to od tego nazwali? I później powyrębowano, bo ta nasza wieś, ta, na której ja mieszkam, to jest stara wieś. Mój ojciec pamiętał, że dopiero 5 domów było, a tu dookoła był jeszcze las. Do tej pory, czy w naszych pastwiskach tam poza wsią, to jeszcze dęby, buki, graby, jodły wyrastają z korzeni, Bóg wie, tyle lat. Że to podobno tak, ale kto to wie. Co tu można więcej kochać, jak nie tę przyrodę? Przecież my tu nic więcej nie widzimy. To dzisiaj, kochanie, to jeszcze świat szeroki, otwarty na wszystko, ale wtedy, jak ja byłam młoda, nie było ani światła, ani radia, ani telewizji, no nie było nic. Więc to, co się widziało, to, co człowieka otaczało, ja najczęściej o tym pisałam. I taki wierszyk mogę pani powiedzieć. Ja bardzo kocham wioskę. Ja bardzo kocham wioskę, choć inni wolą miasta. I serce z wielkiej dumy codziennie aż urasta. Bo gdy słoneczko wschodzi, wychodzę sobie boso, to jakieś miłe tony płyną tu z ranną rosą. Najpierw słyszę tu strumyk, cicho płynie po łące i co dzień mi tu śpiewa swych piosenek tysiące. A idąc dalej w pole, słyszę gdzieś cudne granie. Skąd tyle tych melodii, dziwię się niesłychanie. I słyszę też skowronka, co śpiewa coraz głośniej, a wszystko wdzięcznym chórem wtóruje mu radośnie. Gdy po pracy zmęczona odpocznę w cichym lesie, to serce coś porywa, porywa hen w dal niesie. Dziękuję wtedy Bogu za tę cudną przyrodę, bo tu wspominam mile dziecięce lata młode. Piękna w mieście muzyka, ale ja polną wolę, lecz tylko ten ją słyszy, kto szczerze kocha rolę. Strój wiejski także kocham, on sercu memu bliski, strój czerwonej zapaski, strój dawny świętokrzyski. Proszę pani, dzisiaj tylko my starsi jeszcze mamy zapaski, a już młode, a nie umieją ich robić, a nie chcą w nich chodzić. A myśmy robili sami sobie, każda gospodyni zrobiła sobie jakie chciała, ale przeważnie u nas to było czarne z czerwonym. To taki strój świętokrzyski dawny. A już na post, na przykład na pogrzeby, tośmy mieli czarne. Okolica była biedna, ale skromne były ubiory. To bardzo prosta rzecz. Bo przecież na lnianych niciach, no jakże mam pani powiedzieć, kiedy pani nie wie, jak się snuje, nie wie, jak się przędzie. <laughs> Gdzie pani jak prędę wełnę. To się dało do farbowania, bo my same też nie farbowały, bo to już nie umiała tego. A później już prosta rzecz, każda zrobiła sobie. Dzisiaj to robią no, swetry, no to tak. I te młode dziewczęta i to, ale żeby krosna, to wyjątek już nie ma w ogóle.
A pani ma jeszcze krosna?
Nie, proszę pani, już nie ma. Spaliły się, jak się spalił dom. Ale sąsiadki jeszcze mają. Czasem chodników się jeszcze trochę zrobi, ale no to już bardzo mało sieją, już skąd indziej trzeba kupować. Na przykład we Wzdole to jeszcze sieją kobiety len, bo tam jest ziemia lepsza, a u nas to nawet nie bardzo się udawał, dlatego nie sieją już teraz w ogóle.
Ja chciałabym to wszystko, co czuję serce, to chciałabym w tym wierszu wypowiedzieć. Jest tam on ładny, ale prawdziwy. A syn to zawsze krytykuje. Mamo, tu powinien być wiersz ładniejszy. Mamo, stać mamę, żeby lepszy był. Jak już pokazać komuś, to żeby było co. Ziemia kielecka, kocham cię szczerze, że jest piękniejsza, temu nie wierzę. Chcę, by sunęła po wieczne czasy i świętokrzyskie te piękne lasy, bo tu spędziłam życia wiek młody, gdzie łysogórskich strumieni wody, gdzie uroczyście szumią jej drzewa, gdzie chóry ptasząt hymn tobie śpiewa. Czy twego miasta zobaczę mury, czy ciche wody, lasy i góry, czy twoich wiosek domy ubogie, wszystko mi miłe i sercu drogie. Ziemia kielecka, tyś mnie karmiła, gdy łzy płynęły, tyś je koiła. Twoje mnie lasy wonią poiły, w tobie chcę spocząć, gdy braknie siły. Tylko dla ciebie piszę me wiersze i pozdrowienie ślę ci najszczersze, bo cię serdecznie kocham od dziecka, moja rodzinna ziemia kielecka. Proszę pani, wiersz nie zawsze się uda, żeby był ładny, jakiś taki poprawny. Czasem nie wiadomo skąd się weźmie, a czasem trudno go zrobić. Ja wiem, jak natchnienie jakieś przyjdzie, jak coś. Ja to troszeczkę tej pamięci zostało. Także kilka sobie razy przepowiem. A później mi się zdaje, że coś tu nie gra, czegoś tu brakuje jeszcze. No to wtedy już nieraz zapiszę coś. Jakoś zwrotka po zwrotce, a później przepowiem sobie i w pamięci zostaje. One dla mnie to są radością, bo ja to lubię. I myślę sobie na przykład o tej ziemi kieleckiej. No jak ja mogłam inaczej ją uczcić? Po mojemu to jest tak, no, że jak jakiś tam wierszyk, a prawdziwy jeszcze, no to myślę sobie jakby wdzięczności za to, co jest. Jak jest weseli, pani, jak wszystko człowiek zadowolony, to jakieś weselsze. A jak taki przygnębiony, to się pisze o tym, co się ma w sercu. No proszę pani, było nas rodzeństwa pięcioro. Dwie siostry, trzech braci. Ale bardzośmy, proszę pani, skromnie żyli, bo nasza ziemia jest bardzo marna w Wilkowie. A poza tym mieliśmy ojca chorego, który wrócił z rosyjskiej wojny. To było nam bardzo ciężko. Także choćby nawet nie wiem, jakie umiejętności miał człowiek, to trudno było się uczyć, bo nie było za co. Ale ja troszeczkę miałam trochę chyba tej pamięci, bo wiem, że nauczycielka w szkole bardzo mnie lubiała, bo zawsze wszystkie wierszyki, wszystkie tam jakieś akademie, to ja już zagajałam, ja śpiew im prowadziłam, ale niestety nie uczyłam się dłużej, bo nie było za co. Tak.
To było wtedy wcale niepotrzebne. Nikomu, kochanie, bo co to było z tego nic. To tylko po wojnie dopiero, wie pani, ktoś tam się zainteresował, no, że to może coś znaczyć, komuś być potrzebne, a przed tym, kochanie, to nie, do samej wojny to mowy nie ma. Żeby tam się ktoś interesował, tam wierszyki jakieś, gdzie to nie było to potrzebne. Mama zawsze miała marzyć, bo się wiedzy, bo ty z tego nie będzie miała nic. Piękne gęsi, patrz, bydło, to wie, że będzie miała z tego coś. A mówi, z jego pisania to tyle, to znaczy co nic, kogo tam obchodziło wtedy.
A jak wtedy ludzie żyli tu w Wilkowie? Z czego się utrzymywali? Jak to wyglądało?
Przeważnie z tego rolnictwa, ale to było bardzo słabo, bo nie było wtedy nawozu, wie pani. Łąki były jednokośne, bo nie było dwa razy z czego kosić. Dzisiaj i trzy razy kosimy, bo jest nawóz. Bardzo, bardzo było marnie. Także trochę ziemniaków, no troszeczkę tam na ten chleb już żyta, owies, a już pszenicy nikt nie sieje i do tej pory nie siejemy. Ziemia kamienista wcześniej zamarza, później rozstaje jakoś tak. Zimna to ziemia i nieurodzajna. To ta i koleżanki moje tośmy raz wyjechały na Zaksy. To już za wielką protegą, za wielkim staraniem, bo jak wtedy jakośmy domek stawiali, który się później co prawda spalił. No ale już przynajmniej było za co postawić przez jeden sezon. Ale zawsze się zarobiło. Ale dzięki Wojewódzkiej Radzie Narodowej dali mi domek do rozbiórki. I właśnie z tej cegły zrobiłam ten domek, wie pani, który jest, co najważniejsze, że jest bardzo suchy. Już 22 lata ten domek stoi. Co to znaczyło? Nawet nie pomogli zwieść. I stanął i suchy. No już teraz tak nie mam takiej swobody, bo tak podawałam im już ten, w tym przedsionku no zostałam. No bo zaczęli się uczyć, wie pani. Przecież to było dzieci sześcioro. Nie krzywdę sobie dawniej chociaż przyjęłam kogo w tym pokoju, bo miałam swój. A teraz, kochanie, to już nie widzi pani, jakie warunki mam. Tu, żeby coś przychować, żeby to trudna była sprawa, bo nie było naczyń. A inaczej to wiązało się wszystko tak, między sobą i tak się żyło. Nie było na co liczyć, nawet z jakiej tam lepszej wioski nie przyszedł tu kawaler, bo po co? A dziewczyna też nie miała iść z czym, bo była bieda. Dawniej tak, tylko proszę pani. Chłopiec z obcej wsi nie przyszedł tu, bo mówi, a na Wilkowie przecież bieda. Po co tam iść, pieniędzy się nie weźmie. <laughs> No, ciężki los był u nas wtedy. Młodych dziewczyn i całych rodzin. Także tylko żyło się, bo się musiało. Wyszłam za mąż, no to mąż troszeczkę tam już zarabiał. To tu, to tam, no w Zagnańsku robił, to w Kielcach. Co prawda to nie miałam ochoty jeździć za niego, tylko tak namówię więcej mamy, bo mama zna jego rodzinę, ale dobry był i pracowity. No i tak do wojny, a już przez wojnę to już się bardzo marnie żyło, a w wojnę mąż zmarł, został zapalenie opon mózgowych.
I zmarł w czasie wojny. Nie było lekarza i trzeba było umierać. Dzisiaj by może uleczyli, ale wtedy nie. Zmarło mi troje dzieci. To, kochanie, to zaziębienie było, nie było lekarza. Jedynie te bańki jak się postawiło, to jeszcze nie było nawet na czym postawić. I w lesieśmy przez pewien czas tam siedzieli, pozaziębiały się i dużo dzieci naumierało, bo to nie było żywione, nie miało w czym uprać się, ani nic, bo kawałka mydła nie było. No niedbane były przeważnie to, że się pozaziębiały. Tak, został jeden syn, najmłodszy. No i tak, nie było od czego zacząć, proszę pani, po wojnie, bo nie było męża, nie było konia i nie było nawet krowy. Dziecko miało 2 latka, ciężkie było życie i moje, i jego. <laughs> Co prawda miałam 30 lat, można było tam jeszcze za kogo iść, ale nie chciałam. To już nie życie, mi się zdaje. To już tak ofiarowałam się dla tego syna, żeby go wychować. No a dzisiaj dzięki Bogu cieszę się wnuków, bo sama wie pani, dziecko wychować, kropli mleka nie ma. Nie było co dać wtedy dziecku, co prawda, no nie było. To dzisiaj dzięki Bogu cieszę się, że wnuki są zdolne. Jest ich kilkoro, wie pani, ale co najważniejsze, nie mamy wstydu za nimi. Z nagrodami zdają w szkołach, nawet i w średnich. Także no to jeden jest najstarszy teraz, jest w wojsku, a już powinien był skończyć służbę wojskową, ale że po maturze poszedł jeszcze na studia, a ta najmłodsza Nulka. Ja wiem, no może o Łysicy? Może Łysicy? O piękna Łysico, na twojej to górze rosły bujne jodły jak w ogrodzie róże. Wszyscy podziwiali piękno twojej góry. Dziś twoją urodę kryją smutku chmury. Bo kiedy się pójdzie po twym miłym lesie, to rozpacz ogarnia, każdy dziwuje się. Tu miały schronienie ptaki, sarny, dziki, teraz suche jodły stoją jak pomniki. Pięknie tu pisane żeromskiego słowa, nietykalna święta tyś puszcza jodłowa. Że ty będziesz wieczna, tak pisał o tobie. Dziś gdyby cię widział, zapłakałby w grobie. Już nie szumią jodły swymi gałęziami, stoją zadumane nad tymi czasami. Są tu blisko ciebie Stawczana, Bukowa, lecz o nich to także pisze smutne słowa. I na nich też rosły dumne dęby, buki, ale ich wjadły motorowe kruki. Zostały wycięte niby chwast w ogródku. Twoje piękne jodły umarły ze smutku. Kochani, jakbyśmy dawniej poszli na grzyby czy na maliny, to nas nieraz zastała burza, tośmy weszli pod te jodły jak pod parasol.
A dzisiaj, proszę pani, wszystko, aby tylko poczucie, że się jeszcze zielenia, jodeł już dużych nie ma. Jak patrzę na to wszystko, to sobie myślę, Boże drogi, z nami starszymi umiera wszystko. My umieramy, bo to tak być musi, ale że i to wszystko umiera z nami. Wszystko się kończy. I lasy się wysychają na nic. No czy to nie kończy się? To okropne rzeczy. Nie mamy malin jak dawniej, tam jagód. I wie pani, jak pójdzie się w las, to dawniej to aż głucho było od śpiewu ptaków. A dzisiaj troszeczkę jeszcze na brzegu tam gdzieś zagwizdza. Dalej pójdzie się już nie ma nic. A jeszcze zwłaszcza tutaj, gdzie mamy w Psarach tę stację satelitarną. Wie pani, to choć było bieda, ale żyło się tym powietrzem. A dzisiaj, kochanie, to co z tego, że więcej się zje, ale na tego powietrza nie ma jak trzeba. To już wszystko z nami się kończy. Tak się widzi, bieda była, ale było weselej. Na przykład te przątki, wie pani, jak nos się zeszło przy lampie naftowej 8, 10. No przecież to nie było wtedy ani światła, ani nic. Ale wie pani, śmiechu, gwaru, śpiewania, wszystkiego aż było. Dzisiaj tego już nie ma, kochanie. Dzisiaj choć niby lepiej, ale gdzieś ta wesołość poszła. Nie ma już tego, nie. Każdy więcej u siebie, bo ja wiem, co to się stało, że nie ma tego kontaktu, wie pani, jedny z drugimi, nie ma tej życzliwości między ludźmi, jak było dawniej. Dawniej w cieniu drzewa to nas się rozsiadło ile. To ta opowiada swoje, tamta znowu co widziała, ta co słyszała i śmiechu, gwaru, aż miło. A dzisiaj już tego nie ma. Tych piosenek nie ma po tych łąkach. No rzeczywiście, że wtedy nie było co robić. Nie było przecież telewizji, radia, nie widziało się nic. Się żyło tym, co sami ludzie wytworzyli między sobą. Tym się człowiek cieszył. To się tym żyło wtedy. I Świętokrzyskie Góry, taka jest piosenka, Świętokrzyskie Góry, Świętokrzyskie Lasy. To na taką starodawną melodię, jak orzekli znawcy, że już ponad 400 lat ma w tej okolicy. Zaśpiewa się tutaj nie bardzo, wie pani, bo moje gardło to już się zdarło. <laughs> Świętokrzyskie góry, świętokrzyskie lasy, gdzie znam się podziały starodawne czasy. Oj, wydawne czasy, gdzieście się podziały, co tu nad tym lasem sokoły latały. Ładne konie kare, ładne karowate, ładne wilkowianki, ale nie bogate. Teraz jak gdzieś dalej pojadę, to zawsze im kończę taką piosenką. Przyjechałam tutaj aż spod Lysej Góry. Gdyby mi się chłopiec nie podobał, który. Jak nie spojrzy na mnie prosty ni garbaty, muszę szukać dalej, pojadę w Karpaty.
To się urodziłam, to jak to mówię, spędziłam najmniejsze, najpiękniejsze lata. Zresztą całe życie. To jakże nie ma być najpiękniejszy, najukochańszy. Kocham Ciebie, wiosko moja miła, nazywam Cię rozkoszą, mym niebem, bo najmilsze lata tu spędziłam. Tyś mnie swoim wykarmiła chlebem. Tu przeżyłam swe lata dziecięce, najpiękniejsze mego życia kwiaty. Ciebie także kocham najgoręcej, słomą kryta strzechą mojej chaty. Cóż milszego nad te polne lany, gdzie tak kłosy wiatrem się kołyszą, nad skowronki ten śpiew ukochany, co go nigdy w mieście nie usłyszą. Choć przy pracy oczy pot zalewa i choć co dzień trzeba trudu tyle, wszystko w polu cudną pioskę śpiewa i te ciężkie umilaj mi chwile. Wiosko cicha, sercu memu bliska, kocham Ciebie nad życie i duszę, jakże wielki żal serca me ściska, że niedługo pożegnać się muszę. No bo proszę pani, ja mam 76 lat. To już niedługo pożegnam tę wieś. No jak nie miałam tego napisać, ale popłakam sobie, jak skończyłam ten wierszyk. No niestety, taka prawda. Cóż zrobić? Nie mieliśmy mleka, nie mieliśmy nic. Nie było od czego zacząć. Dzisiaj dzięki Bogu jest inaczej, bo dzisiaj to już mam rentę i wnuki by już pomogły i wszystko by już było, ale już krótko. Tak mi się zdaje, wszystko jeszcze pamiętam od najmłodszych lat. Tak mi się zdaje, jakby, jak to mówią, odemknąć drzwi, zamknąć. Tak krótko przeleciało. A tyle lat. Boże, jak to się stało, że tyle lat i kiedy to zeszło, o czym to zeszło?
No ale jednak powstały wiersze.
To mało ważne, bo jaka poetka, takie wiersze. I teraz no, mają tam wydać taki tomik. Podobnież nareszcie już ma być. I zapłacili mi 170 tysięcy i zrobiłam sobie pomnik. Moje dzieci mówią, babciu, zlituj się. To takie sobie dom stawiasz? A ja mówię, kochane dzieci, no kiedy mogłam i był czas taki, żeby się cieszyć czym innym, postawiam dom. A dzisiaj, kochane, to żebyście się nie męczyli, <laughs> jak mnie braknie, to sobie zrobiłam pomnik. Kochanie, zbieram się, bo wiem, że już tu niedługo, <laughs> niewiele dla mnie się należy na tym świecie. I z mojej młodości tylko sal oczy. Proszę pani, jeszcze czytam, piszę. Widzi pani, co coś przeczytałam dzisiaj. Tych książek, tu wszystkiego, co ja to przeczytałam już.
I jeszcze wieczorem z igiełkę to. Ja nie mówię spektakl, proszę pani, nie. No i to mnie, wie pani, trzyma, że najczęściej gdzieś wyjeżdżam. Zawsze jestem z młodymi, zawsze, zawsze z uśmiechniętymi. Zapraszają mnie, jadę. I to mnie jakoś, wie pani, trzyma. Teraz szczęśliwie. Wnuczki mam dobre, dzieci dobre, wie pani. Cieszę się nimi, nie ma żadnego wstydu za nimi, co najważniejsze. Nie palą, nie piją. Chłopaki przecież, jak widzicie pani, to taka kawalerka przecie. I oni sami sobie wystarczą. To nas bardzo cieszy. To zapłaciło, wie pani, te wszystkie moje trudy. Rada bym jeszcze pożyć, rada bym jeszcze się pocieszyć wszystkimi, bo no ale cóż, taka kolej rzeczy, co zrobić.